Witam Was na pierwszym tematycznym filmie na moim kanale. I tak się szczęśliwie złożyło, że do tej produkcji nie musiałem długo szukać tematu. Kwiecień jest bowiem ważnym miesiącem dla pewnej serii, która, nie będę tego ukrywał, już dawno skradła moje nieistniejące serduszko i może liczyć ode mnie na pełną sympatię. A serią, o której mówię, jest oczywiście Spy x Family autorstwa Tatsuyi Endo i będziemy wkrótce świadkami dwóch istotnych wydarzeń. Pierwsza, mocno lokalna, ale wciąż istotna kwestia to debiut ósmego tomiku mangi na naszym rodzimym rynku. Jest to oczywiście zasługa wydawnictwa Waneko, które po premierze ósmego tomu zrówna nas z resztą świata. Ekipie z tej firmy należą się gorące brawa, ja swój egzemplarz już wstępnie zakupiłem i będę go z niecierpliwością wyczekiwał, jak Mugi T V swojego hot doga z żabki. Premiera tomiku piątego kwietnia. Drugie wydarzenie to już jednak znacznie większy kaliber. piątego kwietnia będzie miał swoją premierę pierwszy odcinek wersji anime, które to jest owocem współpracy Wit Studio i Cloverworks. Jako osoba, która zna materiał źródłowy, która obejrzała ten trailer, mogę powiedzieć tylko jedno. Będzie hit. A skąd ta pewność, zapytacie? No, przede wszystkim dlatego, że sama manga to naprawdę bardzo dobra, świetnie rysowana parodia Jamesa Bonda i całego gatunku szpiegowskiego. Jednocześnie jest to seria komediowa, której rozdziały notorycznie sprawiają, że oblewam się herbatą i cierpliwie czekam dwa tygodnie na ten kolejny, a czasem i dłużej. Ale dobrze, dziewiątego kwietnia dla wielu z Was nadejdzie pierwsza okazja do zapoznania się z tą serią, a ja chciałbym Was przekonać do tego, byście poświęcili swój czas i dali jej szansę. To oczywiście sprawia, że co nieco o historii musimy sobie powiedzieć, ale ponieważ to jest seria komediowa, to nie będą tu żadne istotne spoilery, chociaż co nieco sobie opowiemy. Historia Spy x Family przedstawia nam fikcyjne realia, które są inspirowane latami pięćdziesiątymi, czyli wczesną zimną wojną. Dwa państwa, Westalis oraz Ostania, będące odpowiednikami historycznych R F N i N R D, znajdują się w bardzo napiętych relacjach i grozi im realna wojna. Tutaj jednak do akcji wkracza super szpieg wschodniego kraju, tajemniczy agent bez imienia i nazwiska, znany jako Zmierzch. Zmierzch dostaje polecenie od swoich przełożonych, by przeniknąć do zachodniego kraju, a następnie skontaktować się z niebezpiecznym przewodniczącym partii z Ostanii i odebrać mu kluczowe dokumenty. Problem jednak w tym, że cel jest absolutnym paranoikiem i bardzo dba o swoje bezpieczeństwo, przez co jedną z nielicznych okazji, gdy można go spotkać, są zebrania rodziców w prestiżowej szkole, do której zacznie uczęszczać jego najmłodszy syn. I oto agent Zmierzch staje przed swoim najtrudniejszym zadaniem w całej swojej szpiegowskiej karierze. Człowiek, który wcielał się w różne organizacje terrorystyczne, który podszywał się pod ważnych polityków, który nawet zapobiegł wystrzałowi bomby na kilka sekund przed odpaleniem, musi założyć rodzinę.
Ostatnia jest bowiem krajem inwigilacji, podejrzliwości i agentów kontrolujących każdego obywatela. A ponieważ samotny ojciec nie ma żadnych szans na to, że jego dziecko dostanie się do słynnej akademii, to Zmierzch zostaje zmuszony do przybrania roli Lloyda Forgera i znalezienia żony oraz dziecka, które chętnie będą jego rodzinę udali. I w tym momencie rozpoczyna się cała zabawa, absurd i festiwal niezapomnianych komediowych momentów. Ta rodzina, którą zakłada bowiem Lloyd, jest na tyle pokręcona i wyjątkowa, że drugiej takiej w tej serii oj, nie znajdziecie. Lloyd jest super szpiegiem, osobą mega inteligentną i spostrzegawczą, a jednocześnie absolutnie oddaną swojej misji. Szybko decyduje się na adopcję dziecka i los sprawia, że jego przybraną córką zostaje około ośmioletnia Ania, która jest telepatką. A ponieważ młoda jest napalona na klimaty szpiegowskie jak proboszcz na kremówki, to perspektywa posiadania ojca szpiega jest spełnieniem jej marzeń. No właśnie, ojca szpiega, ponieważ różowłosa potrafi czytać myśli zarówno Lloyda, jak i innych osób. Nie może się jednak do tego przyznać, bo zależy jej na tym, by nowy tatuś nie uznał jej za dziwadło, więc w tajemnicy wykorzystuje swoje moce, by wspomóc go w misji ratowania świata. Tylko że robi to bardzo nieudolnie, a do tego jest kopalnią legendarnych kadrów ze swoją twarzą. Poza tym jest okropnie leniwa i liczy na to, że czytając umysły innych dzieci uda się jej z palcem w nosie przejść przez edukację. Na co się oczywiście ku przerażeniu Lloyda nie zapowiada. Drugą kluczową postacią, którą poznaje Lloyd, jest zaś Yor. Ach, cudowna, piękna i zabójcza Yor. No oczywiście, Lloyd nie tylko dziecko musiał wybrać sobie specjalne, ale również kobieta, która zgadza się udawać jego żonkę, nie jest taką sobie zwykłą kurą domową. Oj nie. Yor jest profesjonalną zabójczynią, działającą na zlecenie swojego rządu i wpływowych osób z cienia. Chociaż na co dzień ma pracę biurową, to jest to przykrywka dla jej drugiej profesji. Przykrywka jednak nie idealna, bo w kraju, gdzie sąsiad donosi na sąsiada i oskarża go o szpiegostwo, to jest dosyć niebezpieczna sytuacja. Dlatego oferta Lloyda jest dla niej wybawieniem, a jednocześnie wpędza faceta w inne kłopoty, gdyż dziewczyna jest zupełnie nieporadna, lubi też sobie wypić, a głowę to ma mocno słabą. Dlatego jej tak zwana kuchnia jest tak wyborna, że jej własny brat wykształcił odporność na ból, trucizny i właściwie wszystkie inne toksyny. Oczywiście Ania natychmiast przechwytuje, co siedzi w głowie Yor i perspektywa posiadania babci szpiega i mamusi zabójczyni jest dla niej jak szóstka w lotka.
Te razem tworzą piękną rodzinę niczym z plakatu, co umożliwia Ani rozpoczęcie edukacji i wdrożenie w życie planu Lloyda, który będzie mógł zbliżyć się do swojego celu. Spy x Family to więc tona akcji wynikająca z tajnego życia i działalności każdego członka rodziny. Wydarzenia te obfitują oczywiście w nieporozumienia, nagłe zwroty, nieporadne próby oszukiwania innych, a przy tym wszystkim o dziwo kończy się to wszystko sukcesami, po czym rodzina Forgerów wraca do swojego iluzorycznego, sielskiego życia w mieszkaniu. Za poziom tej serii odpowiada trójka głównych bohaterów. Próbujący zachować kamienną twarz i chłodną logikę Lloyd musi brać na klatę prostotę myślenia Ani i jej orzeszek zamiast mózgu. Jakimś cudem i wspólnym wysiłkiem próbuje przygotować ją na egzaminy w elitarnej szkole. Yor z kolei, pomimo zawodu zabójczyni, jest uroczo nieporadna w każdym aspekcie życia rodzinnego, a już zwłaszcza stojąc nad tacką do krojenia. I w tym tkwi cała magia, bowiem Spy x Family to z jednej strony perypetie bardzo wyjątkowej rodziny, która dla Zmierzchu jest kluczowa dla wykonania misji, ale z drugiej strony to cała ta trójka, przebywając razem, stopniowo zacieśnia realne więzi i powolutku sami się przyłapują, jak momentami przestaje to być grą pozorów przed innymi, a staje się prawdziwą relacją. Regularnie w fabule pojawiają się nowe stałe postacie, wciąż zarówno Lloyd, jak i Yor podejmują się w tajemnicy różnych działań, a niejednokrotnie dochodzi do wydarzeń, w które zaangażowana jest cała rodzina Forgerów. A wszystko to w klimacie wczesnych lat zimnej wojny i miasta a la Berlin. To nadaje tej serii klimatu, zwłaszcza w stosunku do innych rozgrywających się we współczesnej Japonii czy jakichś fantastycznych Neverlandach. A kiedy dorzucimy do tego atmosferyczne audio i animacje na najwyższym poziomie, które zapowiada trailer, to dostaniemy mocnego kandydata na jedno z najlepszych anime tego roku. Ale właśnie, czy potencjalny widz Spy x Family powinien być jednak przed czymś ostrzeżony? Otóż tak, są dwie sprawy, o których warto pamiętać, chcąc podejść do tej serii. Pozwolą one uniknąć wam ewentualnego nieporozumienia czy zaskoczenia. Pierwsza sprawa to Ania, czyli nasza mała dziewczynka, która trafia do szkoły dla elit. Popularnie ma to na celu zaprzyjaźnienie jej z Damianem Desmondem, czyli synem Celuloida. To jednak wymaga, by młoda zdobyła prestiż, a wskaźnikiem tego są stelle, czyli specjalne nagrody za szczególne wyróżnienia. Jeżeli nie zdobędzie kilku, to plan naszego super szpiega posypie się jak domek z kart. Mocnym szokiem dla widza może być więc to, że aspekt szkolny i fabuła rozgrywające się na terenie Akademii Eden zajmują tak dużo miejsca. Przygody Ani w ramach tej placówki to często jedne z najlepszych, najfajniejszych momentów komediowych tej serii, ale wciąż mówimy tu o perypetiach kilkulatków. W kontrakcie do Yor i Lloyda i ich poważnych zawodów, perypetie Ani mogą być aż zbyt dużym kontrastem, a epizody szkolne to tutaj chleb powszedni.
który pewnie pokochacie. Ale zgodzę się sam, że momentami aż za bardzo akcja z tego powodu stawała w miejscu. Druga sprawa łączy się niejako z pierwszą. Ania musi zebrać kilka odznak, żeby Lloyd mógł lepiej szpiegować Desmonda Seniora. Po sześćdziesięciu dwóch rozdziałach mangi ten cel jest jednak wciąż bardzo odległy. Ponieważ jest to seria komediowa i w dodatku świetnie się sprzedaje, to autor żadnej presji nie ma i może sobie w spokoju tworzyć rozdziały, które następnie wywołują napady śmiechu. Ale to jednocześnie oznacza, że minie jeszcze przynajmniej kilka lat, zanim seria ta zbliży się do końca. A pierwszy sezon anime pokryje oczywiście tylko część wydarzeń tomikowych. Czyli więc liczysz na krótką, szybką serię, którą skończysz sobie w dwadzieścia parę odcinków, to niestety dla ciebie nic takiego się nie zapowiada. Jeżeli to więc was nie odstrasza i chcecie dostać świetną komedię o rodzince z sekretami, wspaniałą parodię klimatów szpiegowskich i jednocześnie umiejscowioną w magicznym klimacie połowy zeszłego wieku, to Spy x Family z pewnością to wam wszystko dostarczy. A do tego wersja anime posypie to warstwą audio i wideo, które zdają się świetnie współgrać do tego, co zaoferował autor. Spy x Family zasługiwał na wersję anime od doświadczonego studia i mam ogromną nadzieję, że dzięki tej premierze jeszcze więcej osób zapozna się z dziełem Tatsuyi Endo. Wy zaś możecie już teraz odkrywać ten świat, zapoznając się z obecnymi na rynku tomikami mangi, do czego również was gorąco zachęcam. Z mojej strony to tyle. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie kciuka w górę, dajcie komentarz. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi, to zapraszam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia.